Zabawy na sobotę. Na razie pogody nie ma. Malujemy kamienie. I jeszcze jakieś takie rzeczy kupiłam. Ośmiorniczki, raczki, muszelki.
Ja to będę chować.
Będziecie malować?
Będziemy to malować, a potem chować.
O, <laughs> poszła, chciałam coś do Figi powiedzieć. Chyba sobie zrobiłam mały prezent imieninowy. Tararara, zaraz zobaczymy, czy ładne, czy nie. Takie. Ładne? Dziwne, ale może. No piękne te buciki. No dziwne, ale bardzo mi się podobają. Niestety za duże.
Mi też się podobają.
Wzięłam sobie 37.
Mi też się podobają, tylko że jeszcze mam taki duży kilometr.
<laughs> U nas trochę popadało. Mokro jest jednym słowem, więc dzisiaj mam wszystkich w domu, nawet męża. Dzisiaj, jutro w ogóle ta pogoda na przyszły...
Dzień dobry, dzień dobry widzowie.
Pogoda na przyszły tydzień też taka w kratkę, niefajna. Idę zaraz trochę w ogródku podziałać, posadzić też te kwiaty, które wczoraj kupiłam i obiecuję, będzie dzisiaj przepis na sernik, bo po wczorajszej relacji to mnóstwo wiadomości z prośbą o przepis. W szklarni wiem, powinnam trochę popracować, powycinać trochę liści, ale tutaj pomidorków dużo mamy. Koktajlówek na pewno do oberwania mam dużo, dlatego sobie miskę przyniosłam. Zobaczcie, jakie te olbrzymy.
Miras al frente sin dudar, cada paso es tu. Tak mało trzeba nam i dużo tak, żeby szczęśliwym być, drugiemu szczęście dać.
Czy można pokochać ślimaka? Skąd wzięły się burze i mgły? Co powie tata? Co powie tata? Co tata mi powie, co na to odpowie mi dziś? Co powie tata?
W sadzie przydałoby się kosić, ale tutaj Janek mi pokazuje orzechy laskowe. Pierwsze. Tu są dwa, a tam jest jeszcze jeden.
A tu jeden.
Figa, ty to lubisz ten sad. A ja nie mam kosiarki, chociaż jest za mokro, żeby tutaj skosić. Mamy drugie drzewo laskowe z orzechem laskowym. I ile jest? 4?
4.
To tutaj mamy 4 orzechy, słuchajcie, tu 3 i jeszcze mamy trzecią leszczynę, tam całkiem w rogu kolejnym.
Gdzie?
Tutaj. Tam w rogu.
Co to?
Też orzech laskowy. Ale nie wiem, czy ma jakieś owoce. Tak.
A.
Widzisz, nawet jeszcze karteczka została. Ale ten jakoś najsłabiej wygląda. Taki pożółknięty.
Najbardziej.
Dużo pytań było, co to za odmiana jabłek, jaka to jabłoń. I już Wam powiem, Katia. Pierwsze spadły. Chyba spróbujemy.
Dobra.
I mamy jabłoń numer 2, która też ma dużo owoców, no jak na razie małe. I to jest pruski. Jabłoń pruski. I jeszcze trzecia jest taka, co też fajnie obrodziła, ale nie mogę rozczytać, co to jest. Karne, nie wiem, gol? Trochę uśmiecham się sama do siebie, zaraz Wam powiem dlaczego. Słuchajcie, moja szafa na Vinted jest gotowa, można robić u mnie zakupy, więc jeżeli macie ochotę, to serdecznie Was zapraszam. A uśmiecham się, bo wystawiłam tą torebkę, ona jest taka trochę sportowa, na takim pasku, biała, biało-szara bym powiedziała. I się zastanawiam, czy dobrze zrobiłam, czy może mogłam sobie ją zostawić. Nie no, trzeba się trochę rzeczy pozbyć, dać im drugie życie, więc jeżeli macie ochotę zerknąć, co jeszcze tam powystawiałam, to tutaj macie link. Ale oczywiście, żeby zrobić zakupy na Vinted, czy też jeżeli chcecie coś tam sprzedać swojego, to musicie mieć pobraną aplikację. Samo pobranie jest darmowe, aplikacja jest bardzo prosta w obsłudze. Jest taka pomocna, na przykład jeżeli chodzi o drukowanie etykiet, jeżeli chcecie później coś komuś wysłać. Naprawdę jest super, więc zostawiam Wam tutaj link do mojej szafy. Jeżeli ktoś się na coś skusi, to obiecuję, że paczki spakuję najszybciej jak się da, żeby nie zwlekać, bo sama tego nie lubię. Tak mnie przy sobocie naszło. Ja raz na kilka tygodni robię tutaj taką generalkę, ale właśnie jak pada deszcz, jak wieje wiatr, to postrąca tego wszystkiego. Biorę się za mycie.